Jesteśmy dzisiaj w Świętochłowicach, w bloku przy ulicy Krasickiego siedemnaście. Przejdziemy się z zrębem modernizowanym przez Lift Service. Podoba mi się. Tutaj bardzo dużo w Świętochłowicach jest zrębów, ale są modernizowane. Tutaj mamy ten blok. Kojarzy mi się on y, z blokami w Brzozowicach Kamieniu w Piekarach Śląskich. No bo to jest ten sam typ bloku. I postanowiłem się odzywać na filmach z wind. Cześć!